Wracamy w drugiej części. Przypomnijmy, że to jest 4 sierpnia 2020, godzina za 6 dziewiąta na moim zegarku. Tak jak w technologii jest, najczęściej ona zawodzi. Tak było tym razem, nie mogliśmy w pierwszym ujęciu wszystkiego przedstawić. Także teraz będziemy w drugiej części programu nagrywać. Dobra, stanęliśmy na tym, że w pierwszej części mówiłem o tym, żeby się modlić tak, jak już byśmy już to otrzymali, tak jakby to cokolwiek, o co się prosimy, to już zostało wykonane i tak tym razem było w modlitwie mojej. Ja od razu zacząłem, powiedzmy tak, interweniować i dziękować za tą sytuację. No i dochodzimy do happy endu, do szczęśliwego początku, oczywiście, szczęśliwego początku rzeczywistego. Adam do mnie podszedł chyba, nie wiem, 3 dni temu, kilka dni temu, 4?
Nie może, no dokładnie.
No, nieważne, kilka dni. Co Adam mi powiedziałeś? Powiedz.
<clears throat> Co ja ci powiedziałem?
Powiedz, co mi...
Że moja córka będzie miała drugą trepanację czaszki. To ci powiedziałem.
Tak. Tak.
A co ty mi powiedziałeś, że za to się pomodlisz i będziesz się modlił, ja też.
Tak, tak. Ale to było jakiś czas temu, już były...
Za drugą trepanację.
Tak, tak, to już było w drugiej trepanacji, tak, tak, tak.
No, no, no.
Mhm.
Że będziesz trzymał, jak to się mówi, o, no, no.
To było po przyjeździe z Polski.
Tak, tak, tak.
No, tak, tak, tak.
<clears throat>
No i teraz jak sytuacja wygląda?
Teraz sytuacja wygląda tak, że po 3 godzinach obudziła się, dzieci poznała, mamę poznała, no mnie nie, bo mnie nie było. No.
Alleluja. Chwała Jezusowi Chrystusowi.
Alleluja. To jest właśnie alleluja.
Alleluja.
Tak.
Także tak, nie było z nią kontaktu.
Tylko kurwa,
Ile czasu z nią nie było kontaktu?
no ponad 4 miesiące.
4 miesiące nie było z nią kontaktu.
Nie było.
To czyli po modlitwie 2 tygodnie, po drugiej trepanacji czaszki 2 tygodnie i dziewczyna, córka
Odzyskała przytomność i wszystko, i poznała dzieci i wszystko. I to mi się bardzo podobało.
całkowicie świadoma.
Lekarza z Wrocławia, kurde, ściągnęli, który robił drugi raz tą trepanację. Z Wrocławia jakiegoś, nie wiem, no mówię, no mnie nie było, także to przy niej.
Mhm. Mhm.
Bo tak ja bym nad nią tam siedział, klęczał, kurde, i ja bym w ogóle do domu nie wchodził.
Tak. Tak.
Ale jakiegoś lekarza z Wrocławia, kurde, ściągnęli z jakiejś tam kliniki, zrobił trepanację drugą, ściągnął tego krwiaka, jak to się mówi, tego, niby przerzut jakiś był, no.
Mhm.
3 godziny, 3 godziny, jak to się mówi, o tu, po ściągnięciu wszystkiego, wybudziła się sama się wybudziła.
Tak. Tak.
No.
Musimy to podkreślić, że po pierwszej, zanim była modlitwa, po pierwszej operacji nie było żadnych efektów.
Nie, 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 nie.
Nie było żadnych efektów. Dobra.
Uspali farmakologicznie, uspali farmakologicznie, miała spać i wszystko tego.
Adamie. Tak.
No ale w końcu zaczęła się tam, jak to się mówi, no coś tam musiało być, że ją dalej, kurde, głowa bolała, nie?
Tak. My wierzymy w to, że oczywiście wierzymy w to, że Bóg całą pieczęć ochrony nad tą operacją, nad tym lekarzem, nad całym sztabem w szpitalu i oczywiście bezpośrednio w niej dokonał cudu.
Nie, a teraz jest dobrze. No.
Adamie, ja tak jeszcze wrócę do tego, zanim my się poznaliśmy.
Mhm.
Czy była taka sytuacja, na pewno wewnętrznie kierowałeś modlitwę do Pana Boga?
Cały czas.
Tak. A była taka sytuacja na przykład, że skierowałaś już tak bezpośrednio w słowach na głos do Boga coś w kierunku.
Cały czas. Tak, sam od siebie. Tak.
Co powiedziałeś? Co powiedziałeś wtedy?
Boże, zlituj się.
Mhm.
Boże, zlituj się, żeby moja córka żyła. Tylko tak to powiedziałem.
Amen. Amen.
No.
Bóg to usłyszał. To ja chciałbym przeczytać jeden tutaj z wersetów do tego, co ty powiedziałeś do Boga. To jest Mateusza 7:7.
Mm.
To tak a propos Mateusza, wiesz, kim on był?
Nie.
Przed tym, zanim został apostołem?
Mateusz, no nie, nie.
Dobra, to tak szybko. Był celnikiem. Po hebrajsku Mataj, czyli dar Jahwe.
Mhm. No Mateusz, no ja wiem, ja wiem. Mhm.
Naszym darem od Jahwe jest Jego żywe słowo, które mamy tutaj dziś świadectwo tego.
Mhm. Mhm.
Przeczytam Mateusza 7:7. Proście, a będzie wam dane.
Tak, życie.
Szukajcie, a znajdziecie.
Mhm.
Pukajcie, a otworzą wam.
Mhm.
Otworzą nam. I nam otworzył Bóg. Otworzył furtkę do życia.
Do życia, no.
Tak.
<laughs> Ja to rozumiem. Ja to rozumiem.
Chciałbym tutaj też jeszcze uczulić na to, ktokolwiek <clears throat> słucha tu teraz, aby przez nikogo przez myśl nie przechodziła, aby się wzbraniał z tą myślą, że można by było z takich rzeczy, powiedzmy, śmiać się po prostu.
Mm. Kwić się, no kwić, no.
Tak, tak, bo to jest facet, który Ojciec. To jest ojciec dzieci, 5 dzieci, dorosłych dzieci?
Dorosłych. I 7 wnucząt.
Dorosłych dzieci. Córka ile ma lat? Ta.
Córka najmłodsza?
Nie, ta na przykład.
Chora?
Ta chora.
29. 29.
29, z dwojga dziećmi, a najmłodsza?
Nie, najmłodszy jest syn, 20.
Najmłodszy syn. Najmłodszy syn 20. Także jesteś dojrzałym ojcem. Tak, dojrzałym ojcem dzieci. Tak.
Najstarsza córka ma 31. W Anglii mieszka 31 ma.
I synów masz?
Dwóch synów mam, bo ja mam bliźniaki.
Dwóch synów. O, bliźniaki.
No.
Aha, aha, aha.
Magda mieszka w Warszawie i mój Piotruś, ale on cały czas, kurde, jest, jak to się mówi, z Gdyni do Danii, bo on jest elektronikiem, on wyposaża sterówki statków.
Mhm. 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 Mhm.
Także jest bardzo mądry, bardzo, bardzo fajny.
Chciałbym jeszcze uczulić też na jedną rzecz, że osobiście kiedy zacząłem żyć według Słowa Bożego na początku, już byłem świadkiem cudownych uzdrowień Boga, ale nigdy mi przez myśl nie przyszło, żeby nagrywać. Dopiero dziś Bóg mi położył na sercu, aby po prostu to przedstawiać w formie też wideo. Każdy, kto ma jakiś bogatszy życiorys, to stara się od razu wydać go w książce, to <laughs> tym bardziej my pomyśleliśmy o tym, aby to uwiecznić na wideo, bo powinniśmy takie cudowne rzeczy w naszym życiu przedstawiać i świadczyć o tym, że warto wierzyć, bo mamy tutaj świadectwo tego, że córka dzięki modlitwie została uzdrowiona i córka Adama będzie to oglądać.
Dokładnie.
I chciałbym, żebyś, Adamie, teraz w tym momencie córce powiedział, kiedy ona nie jest tego świadoma, ale byśmy chcieli, żeby ona to w przyszłości odsłuchała.
Oleńko, kochanie, moje dziecko, bądź zdrowa i żyj. No nic więcej nie powiem, no kurwa kwiczę, no co?
Chwała Jezusowi Chrystusowi. Chwała Jezusowi Chrystusowi.
Naprawdę.
To jest chwała. Dziękuję Ci, Panie Jezu Chryste, że jesteśmy pod Twoimi skrzydłami, że możemy do Ciebie zwracać się w każdej chwili i nas wysłuchujesz.
W każdej chwili.
I to jest najlepsze świadectwo tego. Chciałbym jeszcze tylko na zakończenie przeczytać Mateusza 10:8. Dzisiaj Słowo Boże przez Mateusza jest. Uzdrawiajcie słabych, przywracajcie życie umarłym, oczyszczajcie trędowatych, wyganiajcie demony. Otrzymaliście to w darze i jako dar przekazujcie dalej. Także my z tym darem będziemy dalej kontynuować Bożą wolę. Także Adamie, jeżeli kogoś spotkasz na drodze, to oczywiście to też się odnosi do Was i również do mnie. Jeżeli kogoś chorego, potrzebującego dotyku Bożego spotkamy,
Pomóż.